Kto jest za tym, żeby przyjąć bez odrzucenia tego zamówienia?
Wniosek o budowę Dirt Parku i wniosek w sprawie poparcia dla telewizji Trwam zdominowały młodzieżową sesję Rady Miasta we wtorek 3 kwietnia. Młodzi radni przedstawili kilka problemów, z którymi boryka się młodzież uprawiająca sporty takie jak freerun, parkour czy skateboard.
Proszę.
Jeden z wniosków dotyczył budowy Dirt Parku.
To jest i wyłącznie sprawa demokracji.
Pytano także o możliwość naprawy elementów skateparku i jego rozbudowy.
Ta demokracja to jest najważniejsza rzecz, że młodzież powinna o nią dbać. To jest góra piachu usypana, to dla nich, dla nas to jest coś może nieciekawego, nie przykuwa naszego oka, ale dla nich naprawdę to jest coś wyczynowego i oni mogą dzięki temu naprawdę dużo zdziałać.
W tej chwili nie ma przeszkód, żeby przemyśleć, bo ja mogę powiedzieć w tej chwili, żeby przemyśleć temat budowy takich urządzeń, o jakich wy mówicie.
Młodzi rajcy zgłosili także wiele inicjatyw związanych z organizacją imprez sportowych i kulturalnych. Zadeklarowali chęć włączenia się w obchody Dnia Dziecka, co spotkało się z pozytywnym odbiorem przez obecnych na sesji przedstawicieli Urzędu Miasta.
Co my jako młodzież możemy dla siebie nawzajem zrobić, żeby ten dzień sobie w jakiś sposób uatrakcyjnić? Ja może zacznę to, o czym ja myślałam. Można przygotować jakąś naukę tańca dla najmłodszych, dla maluchów. Można przygotować teatrzyk dla dzieci, można włączyć w to jakąś szkołę na przykład, tak?
Także inicjatywa fajna, jeśli coś fajnego w miarę taniego uda Wam się zorganizować, bo rozumiem, że koszty to jednak no to jest bariera, prawda? Także my z chęcią pomożemy, z chęcią wypromujemy, zaprosimy młodzież w Waszym imieniu. Także no, trzymam kciuki i życzę sukcesu.
Młodzi radni większością głosów poparli wniosek jednego z kolegów w sprawie telewizji Trwam, która jego zdaniem została zdyskryminowana przez instytucje decydujące o wpisie programów na listę multiplexu.
Przeciw?
Dlaczego Rada Młodzieżowa zdecydowała się zająć właśnie tym tematem?
Ponieważ uważamy, że nie jest to w żaden sposób działanie polityczne, a działanie demokratyczno-społeczne. A po to nas pan burmistrz wraz z Radą Miejską powołał, żebyśmy działali demokratycznie. Zostaliśmy w końcu wybrani w sposób demokratyczny w wyborach przez naszych wyborców, więc działamy do demokracji. A demokracja, czyli wolność słowa, czyli głoszenie swoich poglądów. Czym jest telewizja Trwam? Dlaczego dajemy Polsatowi głosić swoje poglądy, a telewizji Trwam nie? I to nas po prostu zaszokowało, że Rada Miejska tego nie przegłosowała pozytywnie, dlatego odwołujemy się ponownie, żeby to rozpatrzyła.
A czy to działanie jest zgodne ze statutem Młodzieżowej Rady Miasta, czy zgodne jest z celami postawionymi właśnie w tym statucie?
Oczywiście, dlatego że otrzymałem zarzut, że jest niezgodny w rozdziale pierwszym, gdzie mówi się, że Rada powinna być apolityczna, ale to uważa jedna osoba, że jest to polityczne zachowanie, a nie wszyscy radni, więc moim zdaniem jest to działanie demokratyczno-społeczne, w żaden sposób niepolityczne, bo w tym wniosku nie ma nawet jednego słowa wspomnianego o polityce, o idei politycznej, czy też o innych rzeczach, które mogą się kojarzyć z polityką. I wyłącznie demokracja. Wniosek do Rady Miejskiej.
Wniosek trafi do Rady Miejskiej w Mławie z prośbą o poparcie ich stanowiska.
Wniosek jest w sprawie zajęcia stanowiska przez Radę Miasta Mława w sprawie sprzeciwu wobec decyzji Krajowej Rady Radiofonii i Telewizji o nieprzyznaniu miejsca telewizji Trwam.
Przypomnijmy, że na poprzedniej sesji radni nie przychylili się do podobnego wniosku wystosowanego przez radnego Michała Nowakowskiego.